Nie ma, ale w krytyczną noc, to było bodajże w czerwcu, spotkaliśmy się z panem burmistrzem na ulicy Bażantowej późno w nocy, około 23. Dlaczego się spotkaliśmy? Ponieważ nasze obserwacje i chłopski rozum, zdrowy, nie chory na umyśle, wskazał, że polder nie jest wypełniony w stopniu odciążającym Odrę. Czyli stan Odry utrzymywał się przez dłuższy czas.
Bardzo proszę.
Pytanie jest, czy po pierwsze, jako burmistrz przyszły, pan Przemysław czy pan Piotr będą lobbować za tym, żeby jednak polder był polderem w odpowiednich instytucjach, a po drugie, czy miasto może w jakiś sposób wymóc w odpowiednich instytucjach na tym, żeby właśnie na tej zasuwie nieszczęsnej w Lipkach był jakiś, nie mówię, że system monitoringu, to jest technicznie niemożliwe. Chodziło generalnie o to, pani przerwała, chodziło o to, że naszym zdaniem w momencie tym krytycznym zasuwa była zamknięta, polder się nie wypełniał, był bardzo duży napór wody na wały, rozmiękczone, natomiast
Zwróćmy się jednak do...
Precyzyjnie na Pana pytanie. Jeśli chodzi o zasuwę, śluzy, miejsce, w którym napełniany jest polder Oława-Lipki, to to miejsce działa w sposób następujący. Otóż jest część, ogromna zapora zasuwa podnoszona, ale obok są tak zwane przelewy, przepusty wałowe, które powyżej pewnego stanu powodują, że ta samoczynnie bez udziału ludzi, czyli powyżej pewnego stanu powodzi możemy tam do Lipek nie jechać, żeby otworzyć tą zaporę i tak się polder napełni i tak. Ten polder po wojnie został bardzo zdegradowany. Lekki rys historyczny. Otóż poprzedni gospodarze tych ziem przygotowali ten polder, żeby chronić Wrocław i wysiedlili dwie wsie. I zbudowali Nowy Górnik, Nowy Otok. One się nazywają tak teraz, nazywały wtedy. Tylko że po wojnie zastano całkiem dobre budynki i powtórnie zasiedlono miejscowości Stary Górnik, Stary Otok. I mamy dwa komplety miejscowości, stare i nowe. W tej chwili administracja rządowa, mieszkańcy, gmina Oława, widzieliście Państwo na pewno debatę w telewizji, chcą wrócić do koncepcji wysiedlenia tych mieszkańców i większość mieszkańców chce wysiedlenia. Chce po prostu dostać działkę, dostać środki na budowę domu. Oczywiście własność gruntu i obiektu pozostanie w ich rękach, natomiast użytki rolne pozostaną, natomiast obiekty będą bez żadnej ewakuacji do zalania, czyli to zbiórka wsi, a polder będzie pełnić swoją rolę i odpowiadając na Pana pytanie, ja jestem zwolennikiem takiego rozwiązania. Podwyższenia wału, wyremontowania polderu, dlatego że on ma ogromną objętość, ilość wody Znacząco spłaszcza falę powodziową i polder Oława-Lipki powinien być stale gotów do użytku, pozbawiony zadrzewień, pozbawiony mieszkańców, których trzeba ewakuować, których dobytek trzeba wywozić na suchy ląd. Te powodzie zdarzają
Chwili zrobi. Natomiast jeśli chodzi o podwyższony poziom wody w Oławie, wszyscy śledziliśmy to, nawet jestem autorem pytania do wojewódzkiego zarządu polegającego na tym, co się działo na jazie w Ratowicach. I tam był podstawowy problem polegający na tym, że odpowiedź, co prawda dostaliśmy niezwykle wymijającą, natomiast z tej odpowiedzi można było wywnioskować, że obniżono poziom tego jazu dopiero po pewnym czasie. Miało to prawdopodobnie związek z zalewaniem wrocławskiego osiedla Kozanów. Niemniej jednak, no, niestety w odpowiedzi nie uzyskaliśmy, kiedy podwyższono poziom na tym jazie, natomiast dowiedzieliśmy się, kiedy go obniżono i przez to oczywiście Oława była przez kilka dni narażona na bardzo wysoką, tą najwyższą falę powodziową. I to jest kolejna sprawa polegająca na tym, że no, Wrocław jest znacznie większą aglomeracją, w związku z czym był chroniony kosztem narażenia Oławy na przerwanie wałów. W związku z czym rzeczywiście te wały, które są w obrębie miasta i powyżej, z kolei już na prawym brzegu rzeki, jeśli mówimy, powinny być rzeczywiście wzmocnione, wyremontowane. Tam w pewnym momencie była taka sytuacja, że drzewo, które zostało podmyte, przewróciło się i niewiele brakowało, żeby ta wyrwa razem z korzeniami tego drzewa spowodowała przerwanie wału tutaj bliżej Oławy. Na całe szczęście dzięki mieszkańcom osiedla Zaodrze, którzy tam dniami i nocami dniali. Natomiast jeśli idzie o polder, oczywiście byłoby to bardzo dobre rozwiązanie, wysiedlenie całkowite mieszkańców, zresztą zacząłem o tym mówić, ze Starego Górnika i Starego Otoku. Kłopot polega na tym, że póki co, z tego co wiem, już jeden proces z powodzi jeszcze z 97 roku ktoś wygrał, dlatego że formalnie to ciągle nie jest polder zalewowy. I to
Jeszcze przedstawię: Jolanta Czesowata Dzielnica, kandyduję do Rady Powiatu z listy numer 5, z listy PiS. Mam pytanie do panów, którzy albo całe życie, albo 4/5 życia, czy 3/4 życia spędzili w Oławie. Czy wy nadal widzicie, że jest to miasto komórek, jest to miasto takie bez przestrzeni, a to, co jest ładne, to jest właśnie zastawione, bo trudno nazwać zabudową, czymś obrzydliwym. Czy wy to jeszcze jesteście w stanie widzieć? Bo ja pojawiłam się tutaj kilkanaście lat temu i wtedy było to miasto, gdzie się nie dało zrobić zakupów, bo było wszystko nieświeże i wszędzie był brud i gdzie były same komórki. Jeśli chodzi o handel, zrobiło się fantastycznie. Mijam Bielany jadąc z Wrocławia i robię zakupy w Oławie. W ogóle już przestałam jeździć na Bielany. I to nie tylko duże markety, ale
garażyków, składzików jest całe mnóstwo. Kłopot polega na tym, że one w części leżą na terenach prywatnych. I o ile Nie są złamane jakiekolwiek przepisy, no to samorząd ma stosunkowo niewiele do powiedzenia. Nie ma możliwości administracyjnej nakazania rozbiórki czegoś, co zostało zbudowane zgodnie z prawem budowlanym, a jest po prostu nieestetyczne. Można sugerować, można prosić, można rozmawiać z mieszkańcami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w sytuacji, tak jak na przykład tutaj najbliższa okolica Ośrodka Kultury, ośrodek na zewnątrz wygląda już całkiem przyzwoicie, w środku, jak Państwo widzicie, no jeszcze nie najlepiej, taki późny gierek trochę, czy nawet wczesny gierek, jeśli dobrze pamiętam. A obok mamy przepiękne komórki, garażyki, które oczywiście są przeznaczone do likwidacji i tutaj myślę, że nie ma sensu dłużej na ten temat rozmawiać, bo estetyka miasta jako taka pozostawia naprawdę
Ja zawsze i często mówiłem o tym, że jestem przeciwnikiem lokalizacji blaszanych supermarketów w centrum miasta. Kilka supermarketów mamy na granicy strefy ochrony zabytków, blisko tej niedokończonej, nieistniejącej w zasadzie oławskiej starówki. One nie powinny być w tym miejscu, powinny być na brzeżu miasta, powinniśmy tworzyć takie centrum handlowe jak Bielany, to było możliwe. Niestety szkoda, ale w dobrych lokalizacjach, w ciekawych miejscach naszego miasta zlokalizowano blaszaki, mamy supermarketów zdecydowanie za dużo, szpecą, nie wykorzystują terenu tak, jak to powinno być. No ale stało się. Nie będzie łatwo zmienić taką sytuację. Jeśli chodzi o estetykę miasta, ja też chciałbym, żeby Oława była miastem, w którym w weekend Oławianie chcą zostać, nie chcą jechać do Wrocławia. Bo Oławianie wjeżdżają do Wrocławia, żeby tam pójść na spacer do rynku, żeby dokonać zakupów. W małych miastach też to jest możliwe. Jest kilka miast na Dolnym Śląsku, które to zrealizowały. Oława nie jest takim miastem. Rynek, jesteśmy chyba ostatnią aglomeracją 30-tysięczną, jeśli można tak powiedzieć, która nie ma ukończonego rynku. Rynek się nie zmienił od lat 70., to jest dla mnie niepojęte. Wszystkie inne miasta na Dolnym Śląsku już zrobiły deptaki, miejsca spacerowe, kawiarenki i tak dalej. Nie muszę tego rozwijać, Państwo doskonale wiecie, czego potrzebujemy. Nawet nie zaplanowano czegokolwiek, bo to nie jest kwestia tylko braku pieniędzy, nie budujemy, bo nie mamy środków. Nie zaplanowano tras spacerowych na przykład. Nie wiem, dlaczego w Oławie nikt nie pokusił się przez ostatnie 20 lat, przez ostatnie 8 lat, żeby zaplanować trasę ze Starówki nad Odrę. Jedna fajna alejka z ławeczkami, latarniami, czegoś takiego nie ma. Ja mam kilka pomysłów, przeszedłem się tamtędy, popatrzyłem na plan miasta, być może coś udałoby się zrobić na granicy terenów miejskich i spółdzielczych, ale to wymaga odwagi. Ucieszyłem się, że zremontowano ulica Sportowa. Niestety zamknięto ją blokami, a myślałem, że uda się ją dociągnąć do samej Odry, bo to byłby jakiś pomysł na tym, żeby od Urzędu Miejskiego nad Odrę można było dojść. Nie da się. To zlokalizowano w zeszłym roku i to zamyka najbliższe kilkadziesiąt lat. Podobnie kompleksy koszarowe. Myślałem, że tam będzie kolejne centrum Oławy. Nie ma. Ja deklaruję Państwu, że W przyszłej kadencji, jeśli zostałbym wybrany przez mieszkańców na zaszczytny urząd burmistrza Oławy, na pewno zmienił oławski rynek, na pewno. Ten rynek nie może tak wyglądać, jak wygląda. Na pewno uruchomił oławski zegar. Nie potrafię wyjaśnić, dlaczego on został zatrzymany. Mógłby działać, mógłby chodzić, a stoi. W Oławie dosłownie.
Zegar zatrzymany akademii.
Powiem Państwu tak, mam dwoje dzieci. A sport, nie ma gdzie pojeździć na rolkach na przykład w Oławie. Bardzo prosta sprawa, niedroga, do załatwienia, co nie? Czy panowie są za? Da się coś zrobić? W porządku. Druga sprawa, kultura. Oferta kulturalna, jak Państwo oceniają aktualny stan kultury w Oławie i co można w niej zrobić, żeby było lepiej? Potrzeba.
Dzisiaj bardzo mi się podoba. Kultura i sport. Więc tak, ja też jestem przerażony, jak dzieci w Oławie jeżdżą na rolkach po ulicach, bo to jest gorsze niż rower, niż cokolwiek. To jest skrajnie niebezpieczne. Uważam, że policja te dzieci powinna zabierać i odstawiać do domu, albo przynajmniej zganiać z ulicy, bo no widzę bez przerwy rolki, bo tylko ulica jest gładka. W naszym programie i wczoraj w debacie w telewizji mówiłem o zamiarze budowy właśnie jakiegoś skateparku, którego brakuje, i mówiłem też o sporcie. Kończy się taki sport, który polega na boisku i już. W tej chwili samorządy i młodzież oczekuje ścian wspinaczkowych, oczekuje terenu właśnie skateparków czy parków linowych, które są ostatnim hitem w wielu samorządach Dolnego Śląska i to młodzież tak bardzo interesuje i tak powoduje zainteresowanie. Samo boisko to już za mało i chciałbym coś takiego zrobić. W Oławie nie ma. Nie ma ściany wspinaczkowej, nie ma skateparku. Wiodący kierunek i nowa rzecz, nowa rzecz. Kultura. Nie ma koncertów rockowych, nie ma kultury. Ośrodek kultury powoli zaczął się remontować, ale jest słabo, bardzo słabo. A więc oferta jest kiepska. To trzeba zmienić. Nie mamy funkcjonującego kina, nie mamy koncertów. Amfiteatr został zrujnowany, zburzony, nie ma go, a jest potrzebny, jest potrzebny. Ja sądzę, że to zmienimy i będzie inaczej, bo tej kultury w Oławie brakuje. Pamiętam, kiedyś było trochę lepiej, jakby, to znaczy więcej koncertów, więcej imprez i można było spotkać sąsiadów i oławian i to wyglądało fajnie.
Krótko, rolki jak najbardziej tak, oczywiście, natomiast przejdźmy do kultury. Szanowni Państwo, kultura to przynajmniej według mnie nie tylko koncerty rockowe, a może i nie przede wszystkim. Oferta kulturalna powinna być dostosowana do każdej grupy wiekowej, począwszy od najmłodszej, dla której oferta póki co w miarę jest, aczkolwiek oczywiście należy ją rozszerzać. Przejdźmy do młodzieży. Szanowni Państwo, no, mamy tu, tak się składa, że prawie identyczną ilość lat i do młodzieży nie zaliczamy się raczej już dość dawno. Dlatego <laughs> dobrze mówię za siebie. Uważam, że nie można mówić, że będę robił coś dla młodzieży. Bo przepraszam bardzo, ale ja się na muzyce młodzieżowej, oświadczam, nie znam. W związku z czym uważam, że trzeba coś robić z młodzieżą. Razem z młodzieżą. Nie dla młodzieży, bo to, co ja mogę zaproponować młodzieży, Nie zawsze może być dla niej atrakcyjna. To młodzież powinna decydować o tym, czy chce mieć taki czy inny koncert, takiej czy innej muzyki. Rolą burmistrza jest po pierwsze nie przeszkadzać, po drugie pomóc, a po trzecie, jeśli trzeba niewiele, a najczęściej to jest bardzo niewiele zainwestować, to również zainwestować i to nie tylko w koncerty. Bo szanowni Państwo, popatrzcie, no w Oławie w tym roku miało miejsce rzeczywiście niezwykłe wydarzenie kulturalne, była opera. To naprawdę koncerty i powiedzmy wykonawcy różnych rodzajów muzyki to nie wszystko. Okazuje się, że w Oławie można z dużym sukcesem zadbać o tak zwaną kulturę wyższą też. Czyli powinna być oferta kulturalna dla każdego mieszkańca. I myślę, że to powoli w Ośrodku Kultury i nie tylko w Ośrodku Kultury się dzieje. Oczywiście trzeba to rozszerzać, jest kultura tak zwana kresowa,